Hejka. Na pewno widzieliście takie przepisy, tylko 3 składniki. A później się okaże, że trzeba odwiedzać 3 supermarkety, żeby kupić wszystkie składniki. Tutaj mamy naprawdę tylko 3 składniki, bo woda jest, jeśli można powiedzieć, to jest składnik. Ja dodaję wodę, ale można bez wody. Chodzi o to, że według mnie łatwiej robić karmel z cukru, jak cukier został rozpuszczony w małej ilości wody, niż z cukru suchego. I biorąc pod uwagę, że te lody są bardzo słodkie, więc można robić nawet bez soli, bo tu jest bardzo mało soli, można powiedzieć, że tutaj mamy naprawdę tylko 2 składniki, cukier i śmietanka. Teraz będziemy robić solony karmel. Już zrobiłem na kanale. Dałem i masło, i śmietankę, ale można dodać tylko masło albo samą śmietankę, tak jak dzisiaj. Są różne wersje. Według mnie ta wersja dzisiejsza jest chyba najlepsza, bo nie wiem, nie jest taka tłusta. Musicie spróbować. Robić solony karmel to nic trudnego, ale trzeba naprawdę uważać, bo wystarczy sekundę się pomylić i nie będzie żadnego karmelu. Będę tłumaczyć krok po kroku, ale to jest naprawdę prosta sprawa, jak to robić, a później z solonego karmelu, bez żadnej maszynki do lodów, będziemy w bardzo łatwy sposób przygotować nasze lody. Zaczynamy i przypominam subskrybować kanał. Do cukru na zimno wlejemy wodę i mieszamy. Nieważne ile wody, można nawet bez wody, ale mogą się zrobić takie grudki cukru. A jak dolejecie więcej wody, nieważne, będziecie po prostu dłużej czekać, aż wyparuje. I grzejemy na bardzo wolnym ogniu i nie dotykamy. Garnek ma być taki wysoki, zaraz pokażę dlaczego. Więc cukier rozpuści się, karmelizuje się i zmienia kolor. Nie od razu jak zmienia kolor, ale jak już kolor jest taki lekko brązowy, zaczynamy mieszać. Zaraz pokażę jaki kolor. Właśnie jak już ma ten kolor, zaczynamy mieszać i mieszamy ciągle, aż będzie miał ten karmel kolor dla nas odpowiedni.
I tak później zrobi się ciemniejszy. Możecie zbierać ten cukier na brzegach, bo i tak od razu ten cukier się rozpuści w karmelu. Ciągle mieszać na wolnym ogniu. A jak już ma kolor dla nas odpowiedni, możemy wlać śmietankę 30%, 250 ml. Niektórzy grzeją śmietankę aż do wrzenia. Ja daję, nie, to nie jest zimna śmietanka w temperaturze pokojowej, ale daję powoli, powoli, to jest ważne. Na początku powoli, powoli, a później już można wlać całą śmietankę. Ciągle mieszamy, a jak ta już śmietanka jest cała, nie wiem, rozpuszczona w karmelu, dodajemy sól. Jak robimy solony karmel, sól jest bardzo ważna. Jak robimy lody, no będzie mało czuć na końcu, ale ja dodaję. Więc ciągle mieszamy na wolnym ogniu jeszcze 2 minuty, nie dłużej. Ten karmel się zrobi trochę bardziej gęsty. Po 2 minutach wyłączamy ogień i czekamy, aż ostygnie całkowicie. Ubijamy 250 ml zimnej śmietanki z lodówki. Lekko ubijamy, nie trzeba ubijać do końca. I dodajemy nasz solony karmel. I mieszamy. To już zależy od gustu. Ja mieszam delikatnie, ale nie do końca, bo jak jem, lubię czuć, jak się mówi, osobno trochę ten karmel solony. Te lody są bez maszynki, są naprawdę proste do robienia i są pyszne. Aż tak pyszne, że zapomniałem robić zdjęcie, więc nie będzie degustacji. Jakoś zdjęcie wezmę z filmu.
Polecam zrobić. Proszę, nie trzeba mi uwierzyć, że są pyszne, wystarczy zrobić. To jest bardzo prosta robota, naprawdę. Przypominam, subskrybować kanał, jeśli lubicie moje filmy. A i właśnie lody teraz do pojemnika i do zamrażarki na parę godzin, najlepiej na całą noc. Kochani, do zobaczenia niedługo.